Witam, witam. Sobotnie popołudnie, godzina piętnasta trzydzieści i zaczynamy przygodę z nowym polem. Tak jak mówiłem w szorciku, pole zostało już zebrane. Ściernisko nie jest wysokie, chociaż widzę, że w ciągu tego tygodnia troszeczkę wstało, <clears throat> ale nie powinno być tragedii. Dzisiaj czas operacyjny, myślę, że maksymalnie do godziny dwudziestej. No i trzymajcie kciuki, żeby było tak cudownie jak na tej łące, na której wychodziły sreberka. Nie przedłużam, wypakowuję sprzęt i widzimy się przy pierwszym jakimś fajnym sygnale. Mam nadzieję, że będzie to moneta. Do zobaczenia. I oto pierwsza znajdka. Z początku myślałem, że to kawałek zwykłej blaszki, ale jest dosyć ciężkie. I jak się przyjrzycie tutaj, ma jakieś wzorki. Teraz oczywiście nie będę tego czyścił. Prawdopodobnie jest to jakiś guziczek, albo może jakaś zawieszka, wpinka była. Nie mam bladego pojęcia, ale oczywiście jak będzie wyczyszczone, wkleję Wam fotkę. Tak więc rozpoczynamy takim oto przedmiotem. Drugi taki w miarę konkretny sygnał i łuseczka. W międzyczasie wpadły dwa śmieci, jakaś resztka tubki od czegoś oraz kawałek folii aluminiowej. Tak więc nie było co pokazywać. Nie wiem, od czego ta łuska jest. Nie będziemy rozkminiać. Lecimy dalej. No i mamy to. Po pół godzinie pierwsza monetka. Prawdopodobnie fenolki Cesarstwa Niemieckiego. Dwa. A właśnie, że nie. Fenolki, ale z tysiąc dziewięćset dwudziestego czwartego roku, a więc niemieckiej międzywojnie. O, widzicie, ładnie przeschło. W środku dwójeczka, na zewnątrz otok. No ale powiem Wam, że ciężko się chodzi. W zeszłym tygodniu trochę lepiej to wyglądało. Nie sterczało tego aż tyle. No niestety, chodzi się jak po jeżu. No ale cóż, pierwsza monetka jest. Czyli już jest super. A to dopiero droga powrotna, czyli druga długość tego pola. Lecimy dalej. No proszę, <clears throat> jaki pocisk ładny mi wyskoczył. To jest jedna rzecz. A druga rzecz, Popatrzcie, przyjechał właściciel i chyba będzie kurde orał. I co tu teraz zrobić? No z jednej strony fajnie, z tego względu, że przeora mi tą szczecinę, co tu stoi. No ale z drugiej, sam nie wiem. No dobra, jakoś to będzie. Miejmy nadzieję, że lepiej. Mamy kolejną krągłość. Leży sobie tutaj. No i nie wiem, albo to będzie jakiś ozdobny guziczek, <clears throat> albo po prostu jakaś zębatka od czegoś. No tak, zębatka od czegoś. Od jakiegoś mechanizmu. Nie wiem od czego. Ale popatrzcie, fajnie. Nie jest to orane, jest to talerzowane, ale dziwne, bo jest bardzo płytko talerzowane. Pod spodem ziemia jest dosyć zbita. No ale przynajmniej nie ma tej szczeciny jeżo zwierza. Okej, nie przedłużam, bo czas goni, lecimy dalej. Mamy kolejną krągłość, ale tym razem podejrzewam, że będzie totalny zajazd. Jakiś mały taki krążek. Czekajcie. No, sami widzicie, jak to wygląda. Nie mam pojęcia. Możliwe, że to jest jeden fenolek z trzeciej Rzeszy, ale wątpię, żeby udało się go rozczytać. No dobra, jest krągłość, ale zajechana. Idziemy dalej. Mamy następną monetkę. Tu się schowała. Popatrzcie. O, taka sobie niewielka monetka. Cóż my tu mamy? No tak, jeden fenolek. Cesarstwo Niemieckie. No stan pozostawia wiele do życzenia. Sami widzicie, prawie nieczytelna, ale jest. Jest kolejny moniak. Oby tak dalej. Niestety, patrzcie, to jest pasek ostatni. Bauer tam jeździ na dole, tak więc będę musiał się tam przenieść. No i zobaczymy, czy tam będzie więcej wychodziło. Na razie robimy tą długość i zobaczymy, co wyskoczy tutaj. A teraz popatrzcie, kopnąłem tylko nogą. Wyskoczył mi taki element. Chyba jakiś szyld od klamki, od drzwi. Czekajcie, ja go opłukam.
No tak, jak sami widzicie, najprawdopodobniej jakiś szyld od klamki w drzwiach zawędrował tutaj na, na pole. No, zaczynam się troszeczkę niepokoić z tego względu, że no to jest taki jeden z lepszych fantów, jakie w ostatnich kilkunastu minutach znalazłem. No i nie wiem, zostało mi jeszcze kawałeczek. No i później, tam widzicie, jedzie. Jeszcze jest za górką. No jak tak dalej będzie, to czarno to widzę. Ale nie traćmy nadziei. <clears throat> Może będzie lepiej. Jak zwykle, wystarczy chwilkę ponarzekać i są efekty. Albo moniak, albo guzik, ale najprawdopodobniej moniak. Oczywiście kolejne dwa fenolki. Czekajcie, tutaj trochę do słońca. Tylko że tym razem, tym razem co? Też kłosy? A nie! No kochani, to są te z lepszego materiału fenolki z orzełkiem pokoju. Dobra, dokładniejsze zdjęcie będzie, jak wyczyszczę w domu. No ale już widzicie zarys. Tak więc kolejne dwa fenigi z kolejnej epoki. Popatrzcie, kolejny szyld. Tym razem nie wiem od czego. Na taki maluteńki kluczyk. W ten sposób to było, to jest przód. Nie wiem, czy to od jakiejś szufladki w sekretarzyku, czy to od czegoś innego. No ale kawałeczek szyldzik znowuż znalazłem. A powiem wam, sami zobaczcie, wcale nie kopie się lżej niż na łące. <clears throat> Coś wam zaraz pokażę. Tylko schowam sobie ten szyldzik. Popatrzcie, jak tu jest cholernie twardo. Widzicie? Niby pole uprawne, a nie idzie wbić łopaty. Jak oni to obsiewają, jak to zboże wschodzi, jak kiełkuje, <laughs> nie mam bladego pojęcia. Ale jak dla mnie to jest sianie tak jak na betonie. Myślałem, że będzie lżej. Na tamtych polach było lżej, dużo lżej. Albo były głębiej talerzowane, albo po prostu nie są tak zbite jak tutaj to pole. Dobra, lecę przy samochodzie, zrobię sobie pauzę na fajkę i zobaczymy, co dalej.
Możecie nie wierzyć, ale tutaj, gdzie jest podłokietnik detektora, leżała kupka słomy, którą tam kopnąłem i popatrzcie, co wyskoczyło. Kolejna monetka. Zobaczmy. Zobaczmy, jaka tym razem. Tym razem cesarstwo prawdopodobnie, bo miedziana. Tam chyba zarys orła był. dziesięć, dziesięć fenoli. Widzicie dyszkę? Jest zarys dyszki. A tutaj, o, po lewej stronie jest zarys skrzydła Cesarstwa Niemieckiego. Tak więc w domu opłuczę i wkleję Wam fotkę. A więc tak, widzicie, zlazłem na dół, bo tutaj już jest spory kawałek przetalerzowany. No i szczerze Wam powiem, że łażę tu już dziesięć minut <clears throat> i pierwszy sygnał. Guziczek. Guziczek taki, taki jakiś, chyba zdobiony, chociaż nie jestem pewien. No coś on tutaj ma na sobie. Po oczyszczeniu może będzie lepiej widać. Na razie nie będę się tym zajmował. No widzicie, tutaj taki spory kawałek, ale szczerze Wam powiem, że sygnałów takich do kopania jak na lekarstwo. Tak więc nie wiem. Zobaczymy, jak to będzie dalej. Mamy kolejną piękną krągłość. Piękna zielona patynka, także tym razem na sto procent Cesarstwo Niemieckie. No oczywiście w pięknym stanie. Ale zaraz, czy to aby na pewno Cesarstwo Niemieckie? Nie wiem, który to jest rok. tysiąc osiemset, tysiąc osiemset siedemdziesiąt sześć albo siedemdziesiąt. Ale chyba siedemdziesiąt, tak, siedemdziesiąt sześć. Tak więc na pewno Cesarstwo Niemieckie. Orzełek car cesarski. Kolejne dwa fenolki. No, oby ich więcej wychodziło. Po długim, długim nic. Mamy kolejną krągłość. Kolejna monetka. Tym razem, tym razem co? Tym razem niestety chyba zajechana.
Ja bynajmniej na niej nic nie widzę. Została blaszka. Zobaczymy w domu, czy coś z niej wyjdzie po oczyszczeniu. A tym razem coś z militarki. Pruski hak mundurowy. Już wam go pokazuję. O, tak wygląda. Nieoczyszczony. Czekajcie, ja go opukam. Delikatnie. No. O. Tak wygląda pruski hak mundurowy. Tutaj są otwory do mocowania. Tutaj się zawieszało. Wypukły. Fajna znajdka. To jest mój chyba trzeci, o ile dobrze kojarzę. Albo i drugi, nie wiem. No ale fajny. Rzadko spotykany, przynajmniej tutaj. Co prawda nie na oko znalezione, ale szybko zauważone. Na samym wierzchu, popatrzcie. Jakaś kolejna krągłość wyskoczyła. I cóż to mamy? Guziczek, resztka guziczka. Widzicie, uszko urwane. Płaski guzik. Nic na nim nie ma. No ale tak podejrzewałem, że to nie będzie monetka, bo sygnał pięćdziesiąt pięć pięćdziesiąt sześć I D. Tak więc monetka to nie mogła być. Coś się skaszaniło na tym polu, bo nie ma sygnałów. Łażę, widzicie, już przelazłem takim zygzakiem tam z dołu. Na dole strasznie, na dole strasznie yy, zakłócenia mam od nawozu. Nie wiem, dlaczego Deus zaczął mi sygnalizować dwadzieścia trzy <laughs> I D, jak najadę nim na krowie gówno. <laughs> Co, coś ciekawego. No ale musiałem stamtąd uciec. Raz, że niezbyt przyjemny zapach się unosi, a dwa, no że te zakłócenia są od tego nawozu, tak więc przeniosłem się wyżej, gdzie tego nawozu nie ma. No ale tu znowuż kupa sygnałów, ale na żelazo. A jeżeli chodzi o jakieś fajniejsze, brak. Jest godzina osiemnasta dwadzieścia pięć, tak więc jeszcze półtorej godziny mi zostało. Miejmy nadzieję, że coś jeszcze wyskoczy. Zobaczymy. Proście, a będzie wam dane. Jest kolejna krągłość.
No ale niestety to jest kolejny guzik. To jest kolejny guzik. W środku widzicie, o, macie miejsce po uszku oderwane, a więc nie moneta. A teraz na samym wierzchu prawdopodobnie jest to <clears throat> wieczko od fajki. Trochę mi to przypomina właśnie takie wieczko. Ale czy to jest to? No niestety nie zachowało się w całości. No tutaj nie widać, żeby był jakiś zatrzask. Prawdopodobnie po tej stronie był zawias taki malutki. No i to chyba właśnie jest taki dekielek od fajeczki. A tym razem wykopałem dosyć ciekawy przedmiot. Przeczyściłem go, żeby było lepiej widać. Tutaj macie jakieś takie zdobienia. Nie mam pojęcia, co to było. Część czegoś większego. No szkoda, że tylko taki mały skrawek został, bo naprawdę ładne zdobione, ładnie zdobiony element. Nie mam bladego pojęcia, co to mogło być. Ok, jest godzina dziewiętnasta. Jest godzina dziewiętnasta, tak więc długo już nie będę łaził. Może z pół godzinki, ponieważ troszkę już czuję w nogach to pole. Zobaczymy, co przez te pół godzinki wyskoczy. Może maksymalnie godzinkę. Dobra, lecę. Przed chwilą nie nagrywałem, wskoczył mi taki ciężarek yy, betonowo-miedziany, a tym razem, jak sami widzicie, zarys piątki, cynkowa piąteczka, trzecia Rzesza. Niestety zajechana na maksa. Jedynie tą piątkę widać i to też tak delikatnie. O, teraz widzicie. Dobra, idziemy dalej. Teraz mam bardzo ciekawy przedmiot. Popatrzcie. Tutaj są takie tłoczenia. Podejrzewam, że one były naokoło. I to nie wiem, czy to był jakiś flakonik, czy to była jakaś buteleczka. No szkoda, że się nie zachowała w całości, bo naprawdę niesamowita rzecz by była. A tak zostały resztki. No ciekawe, ciekawe jak to wyglądało, jak było całe. Naprawdę super rzecz musiała być. Tutaj te tłoczenia. Hm. No ciekawa, ciekawa rzecz. Naprawdę.
No ale nie rozczulajmy, nie rozczulajmy się. Lecimy dalej. Jeden z ostatnich wykopanych sygnałów, kolejna krągłość, ale to prawdopodobnie guzik. Zobaczmy. No tak, guziczek jest, przepraszam Was, jest uszko zachowane. <clears throat> Guziczek płaski, nic na nim nie ma. Brak zachwytu, idziemy dalej. No dobrze, kochani. Jest godzina dziewiętnasta pięćdziesiąt. Yy, to będzie ostatni sygnał. Wykopiemy go razem, ponieważ yy, no mam już dość. Mam już dość. Ten ostatni okres to yy, była jedna wielka masakra. Nie wiem, czy jeszcze wrócę tutaj na tą łąkę, znaczy łąkę, na to pole, z tego względu, że no nie będę ukrywał, spodziewałem się dużo, dużo więcej, a to, co wyszło, widzieliście. Nie będę robił podsumowania, pokażę Wam tylko, jak zwykle, czekajcie, nie wiem, czy widzicie, cała torba śmieci, jakieś tam pierdoły, dwie łyżeczki mi wyskoczyły, wiadomo, kupa aluminium, jakieś tam folie, blaszki i innego tego typu bzdury. Części sygnałów w ogóle nie nagrywałem, bo mi się nie chciało. Tak więc dobra, ja odwracam kamerę i patrzymy, co to jest. Patrzymy, co to jest. O, i mamy krągłość. Na zakończenie jeszcze wyskoczyła nam monetka. Cóż my tu mamy? Co to takiego jest? A co to za moneta? Czekajcie, ja się podniosę. Co to jest? Baden? Tutaj jest zajechana. O proszę! Sześć krojcerów. tysiąc osiemset czterdziesty dziewiąty albo tysiąc dziewięćset czterdziesty dziewiąty.
No nie powiem wam teraz, bo czekajcie, spróbuję to w ten sposób. Też nic nie widać. No ale zaraz, czyżby to było... Cholera. Czyżby to było srebro? Wiecie co, ja nie mam pojęcia, no. Pięknie błyszczy. No ale trochę za lekkie. <laughs> Wiecie co? Ja nie mam bladego pojęcia, z jakiego materiału jest ta moneta. Ja muszę to sprawdzić w domu. No takie... No nie mam pojęcia. <laughs> Jeżeli, jeżeli to się okaże srebro, <laughs> to mówię wam, to jest strzał dnia. Zresztą sami widzieliście. Były monetki, nie mogę powiedzieć, że nic nie było, no ale coś takiego. No wyostrz, proszę. Nie no, tak nie wyostrzy. <laughs> Ale jest. <laughs> Jest. No trzymajcie kciuki, żeby to było sreberko. Nawet <laughs> jeżeli tego srebra w tej monecie jest jakaś znikoma <laughs> ilość, to dla mnie to jest no ostatni, ostatni sygnał. <laughs> Nie wierzę. Zresztą nieważne, czy to będzie aluminium, czy to będzie sreberko. Ja i tak się cieszę, bo chyba najładniejsza moneta, jaka mi dzisiaj wyszła. <laughs> Dobra, ja się z wami żegnam i widzimy się w następnym filmie. Jakby co, to <laughs> zostawcie subika, zostawcie łapkę w górę, zostawcie jakiś tam komentarz. A ostatnio, nie wiem, na jakimś tam filmie widziałem, że ktoś tam opowiadał, iż YouTube wprowadził taką opcję jak podbijanie filmów czy coś takiego. Nie mam bladego pojęcia, co to jest, ale jeżeli możecie, to <laughs> podbijcie mój film, żeby wskoczył wyżej. <laughs> Może ten zasięg tego mojego kanału jakoś wzrośnie, będzie więcej, więcej ludzi oglądało te moje wypociny. Dobra, ja życzę Wam miłego wieczoru sobotniego, udanej niedzieli i tak jak mówiłem, w przyszły weekend widzimy się, ale prawdopodobnie już nie z tego pola. Do zobaczenia.